Szczęść Boże, przekaz Matki Bożej do apostołki Zielonego Szkaplerza, Annie Marii, dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego rok. Anna Maria, Matko, słyszę, jak mnie wołasz. Moja najdroższa święta Matko Maryjo, czy mogę Cię prosić, czy pokłonisz się i oddasz cześć Jezusowi Chrystusowi, Twojemu umiłowanemu Synowi, który narodził się w Betlejem, wychował w Nazarecie, jako człowiek głosił Ewangelię życia. Został pojmany, torturowany i ukrzyżowany. Umarł i został pogrzebany. Wstąpił do umarłych i zmartwychwstał po trzech dniach. Wstąpił do nieba, a teraz Jezus siedzi po prawicy Ojca, aby sądzić żywych i umarłych. Matka Boża, tak, moja droga, ja Twoja niebiańska Matka Maryja, teraz i zawsze będę się kłaniać i adorować mojego ukochanego boskiego Syna, Jezusa Chrystusa, który urodził się w Betlejem, wychował się w Nazarecie i jako dorosły mężczyzna głosił Ewangelię życia. Został pojmany i poddany okrutnym torturom, ukrzyżowany i umarł. Wstąpił do umarłych i zmartwychwstał. Następnie wstąpił do nieba, gdzie mój boski Syn siedzi teraz po prawicy Ojca, aby sądzić żywych i umarłych. Anna Maria, proszę, mów, moja święta, niepokalana Matko, bo Twój grzeszny sługa teraz słucha. Matka Boża, moja droga, chcę Ci przekazać nowe przesłanie dla wszystkich moich umiłowanych apostołów. Powiedz moim ukochanym dzieciom, że wkrótce wiele więcej prób i udręk spadnie na wszystkie kraje. Próby te będą spowodowane złem, które objawiło się w życiu tak wielu ważnych przywódców w ich krajach. Aby pomóc w walce z tą tyranią, muszą oddać się codziennym modlitwom i nie poświęcać czasu na rozproszenia, tak jak telewizja czy komputery. Oba są narzędziami zła, jeśli dusza ulegnie ich pokusom. Najlepiej jest ograniczyć czas spędzany w ciągu dnia na oglądaniu telewizji lub pracy przy komputerze. To prawda, że oba te zajęcia można wykorzystać do świętości, jednak letnia dusza zawsze ulegnie ich pokusom.
Postarajcie się więc ograniczyć czas spędzany na każde z nich i zamiast tego spróbujcie odmawiać Różaniec Święty po zjedzeniu ostatniego posiłku dnia. Każdy będzie świadkiem zmiany w swoim życiu i domach, gdziekolwiek odmawiany jest Różaniec Święty mojego Syna. Jeśli rodzina nie chce odmawiać różańca, można odmówić koronkę do Bożego Miłosierdzia, a dla niecierpliwych mężów, żon lub dzieci będzie to znacznie szybsze. Zróbcie wszystko, moi umiłowani, co waszej mocy, aby przywrócić codzienne modlitwy w waszych domach i rodzinach, aby zwalczyć wielkie siły demonicznej aktywności w waszym życiu. Anna Maria, tak najdroższa Matko, moja Pani, czy mogę zapytać, czy nowa plaga nadejdzie wkrótce? Matka Boża, tak, jej twórcy planują jej uwolnienie, a ci, którzy mają święty olej dobrego Samarytanina, będą chronieni przed całą demoniczną mocą, która została stworzona i uformowana, aby zabić populację na całym świecie. Moja droga, proszę upewnij się, że dołączysz przepis, który masz do tego przesłania, aby moi umiłowani apostołowie mogli ją zrobić i przygotować na najbliższą przyszłość. Anna Maria, tak, święta Matko, zrobię wszystko, o co prosisz. Matka Boża, teraz, moja maleńka, bądź w pokoju i wiedz, że mój syn i ja czuwamy nad Tobą i wszystkimi naszymi drogocennymi apostołami Zielonego Szkaplerza w bardzo szczególny i trwały sposób. Anna Maria, dziękuję Ci, święta Matko, chwała słodkiemu Jezusowi. Moja najdroższa Matko, czy Jezus przyjdzie ponownie i pobłogosławi wszystkim na świecie chleb i wodę w Boże Narodzenie, aby w czasie wielkiego głodu nie umarli z głodu, ani nie cierpieli bez dobrej wody pitnej? Matka Boża, tak maleńka, to jest cud, który mój syn obiecał swoim posłusznym dzieciom, które ufają Jego boskiemu miłosierdziu. Anna Maria, dziękuję Ci, Matko, tak bardzo Ci dziękuję, wszyscy Twoi apostołowie kochają Cię tak głęboko. Matko, Matka Boża, tak, i ja kocham każdego z nich sercem kochającej matki. Zapraszam do opisu pod filmem. Pozdrawiam z Panem Bogiem i Maryją.